Rzeka Szkarpawa. Piękna woda. Na ziemi pomorskiej. Znajdujemy się zaś obok mostu w Drewnicy.
Witamy. Dzisiaj Patrycja przedstawi nam mieszankę na trening. Mamy zamiar łowić leszcze. A więc
Leszcze na zanętę Jaź/Kleń. Mamy tak, dwa kilo zanęty Jaź/Kleń.
tak.
Do tego mamy jedną glinę rozpraszającą do somę i jedną paczkę gliny wiążącej, żeby wyszedł nam taki ładny y, żółty kolor. Glina ma, y, wyszła taka powiedzmy argilla z tych dwóch i ma ona za zadanie puszczać taki żółty troszeczkę, taką żółtą smugę podczas wyrzutu do wody. Y, może zademonstrujemy.
Widać, jak pięknie puściła smugę. Zanęta bardzo pracuje.
Żółty kolor uwielbiany przez leszcze. Mamy nadzieję, że dzisiaj dostaniemy, a jak nie, to jakieś płotki. Wczoraj byłam na takim y, półgodzinnym treningu z samą zanętą i naprawdę bardzo dobrze brały ryby.
Może pokażmy jeszcze zanętę z bliska. Weź w ręce. Pokażemy, jak to wygląda. Bardzo piękny, żółty kolor. Super.
Super. Y, jedziemy, no to co miałam tak naprawdę z jakichś zawodów, co mi pozostawało, czyli pinka.
Ile tej pinki?
No ile tu jest ze dwie setki. Daliśmy trochę grubych białych. No to będzie cała nasza, całe nasze robactwo na, na dzisiejszy trening.
W międzyczasie powiem, że bacika już mamy wygruntowanego. Mamy około trzy i pół do trzech siedemdziesiąt metra wody. Uciąg jest niewielki, bardziej pcha go, wodę pcha wiatr, niż sama woda ciągnie. Także zapowiada się fajnie. Takie oto kulki będą lądować dzisiaj do wody. Trzeba zauważyć, że zanęta bardzo dobrze się klei.
Tak, oczywiście.
Ale na dnie chyba szybko się rozpadnie.
Taka jest jej rola. O, ukleje chodzą wierzchem też?
Zaczęliśmy nęcenie, wrzucamy na początek siedem kul. Zaraz przybliżę, pokażę, jak tą piękną zanęta zostawia smugę. O, myślę, że bardzo dobrze to widać. Powiedz mi, od czego zaczynasz na haczyku?
Ja myślę, że te dwie ochotki, jedną pinkę założymy na start. Taka ta ochotka ci powiem marna trochę, no ale...
Ważne, że jest. Nieważne jaka.
A założymy grubego czerwonego. Mamy pierwszą rybkę, którą jest płotka.
Powiedz, na co wzięła pierwsza ryba?
Na dwa grube robaki, biały i czerwony. Bardzo szybko pojawiły się brania, także jest bardzo dużo uklei. Przechwytują.
Właśnie niestety jedynym minusem tego łowiska tutaj jest znaczna ilość uklei, która po wytworzeniu tej żółtej smugi na pewno będzie wchodzić, ale z czasem myślę, że one się rozejdą. Spróbujemy nagrać branie. O,
To są właśnie takie piękne ukleje, jak śledzie.
pokaż się z bliska.
Aha. Może zmniejszymy przynętę, gdzie będą pewniejsze może brania i pewniejsze zacięcia. Ryb jest bardzo dużo.
Mamy właśnie pierwszego leszczyka. Taki. Około stu punktów, może stu pięćdziesięciu. Minęło około dziesięć minut. Rybka wraca do wody. Powiedz, na co wziął.
Na same ochotki tym razem, jak to przystało na leszczyka, prawda? Z cztery ochoteczki. Nawet nieważne jak założone. Ochotka jest bardzo drobna, więc ciężko ją zakładać na szesnastkę haczyk, który ma bardzo gruby drut, no ale
A powiedz mi w ogóle, jakiej długości masz przypon.
dwadzieścia centymetrów na żyłce zero dziewięćdziesiąt cztery. zero zero dziewięćdziesiąt cztery.
Branie było wystawiane, czy wjechał?
Nie, wjechał bardzo szybko. Myślałam, że jakaś płotka lub y, ukleja, ale
Jednak leszcz.
jednak leszcz.
Powiedz, Patrycja, na co teraz łowisz?
Na niebieską pinkę, proszę bardzo.
Jedną, dwie.
Jedną. Weszły bardzo takie fajne leszczyki, po pięćdziesiąt punktów. Oczywiście uklejki nadal przysypują.
Ale już tych uklejek nie ma tak jak wcześniej, prawda?
Prawda?
Dzisiaj widać tak typowo rekreacyjnie, bez żadnych podestów, koszy, kupy sprzętu, taki odpoczynek od sportowego łowienia z jednym bacikiem.
Oczywiście. Są bardzo delikatne brania.
Wieje delikatny wiaterek, ale to w niczym nie przeszkadza.
Są dosyć mocne porywy, ale uciąg wody jest nikły, woda stoi, ciepło jest, więc bardzo fajnie się łowi. Brania są bardzo delikatne.
Nie ma już takich wjazdów jak na początku.
Nie.
Może postaramy się nagrać jedno branie.
O.
Widzimy, jak po sprowokowaniu wziął fajny leszczyk. Myślę, że ten ma około stu pięćdziesięciu punktów.
Bardzo przyjazny. I jak widzimy, na jednego białego i jednego i jedną niebieską pinkę.
Tak jest. Ale było widać, że prowokacja bardzo pomaga, prawda?
Prawda?
A pokażesz szybką budowę zestawu jeszcze jak?
Tak, mam nis-, bardzo niskie obciążenie. Zestaw jest trzygramowy,
Zobaczmy.
bo jest dosyć głęboko, żeby nie przechwytywały ukleje.
I przy przyponie mamy jedną kuleczkę. Elegancko. Czyli taki typowy zestaw do bata.
No, bardzo toporny zestaw. No, ale jesteśmy dzisiaj rekreacyjnie, więc nie ma takiej spiny. Łowimy dla czystej przyjemności.
Super.